Witam wszystkich. Nazywam się Włodzimierz Baszniak. Dzisiejsza edycja poświęcona będzie związana z wyborem psa myśliwskiego. Jest poświęcona, poświęcona wystawom, konkursom i polowaniu. <clears throat> Znowu, jak zawsze, to jest trochę kontrowersyjne, ale trzeba powiedzieć też prawdę w oczy, jak to jest. Zaczniemy z wystaw. Psy, jakie ładnie chodzą po ringu, nie zawsze spisują się w łowisku. I trzeba być bardzo uważnym, kiedy wybieracie psy z linii wystawowych, typowo wystawowych. Ja dam przykład, żeby zrozumieliście, o co chodzi. W czym jest różnica? Jaka jakby taka naoczna różnica, żeby chociaż mniej więcej skojarzyć, o, co, o czym ja mówię. <clears throat> Przykład jest taki, że na przykładowo pies ma sztywny kręgosłup. Ja o, tam, o tym nieraz wspominałem, ale to takie, że można jego zobaczyć i dotknąć psa i będzie to widoczne. Pies jest ładnej budowy, ma sztywny kręgosłup. Na wystawach on będzie chodził perfekcyjnie, bo on chodzi po równym podłożu. I kręgosłup w tym momencie nie ma żadnych napięć czy jakichś wysiłków, kiedy on chodzi po ringu. Przy tym wszystkim, kiedy, on, kiedy taki pies porusza się po ringu, on porusza się bardzo, bardzo ładnie. To jest dla oka i sędzi oczywiście będą go preferowali. Ale co dzieje się z takim psem w łowisku? W łowisku pies z takim kręgosłupem po prostu szybko wysiada. To oznacza, że on po jakimś czasie dostaje kontuzję kręgosłupa. I to nie jest ważne, że to jest czy jamnik, czy jeszcze jakiś inna rasa. Ten problem występuje u każdej rasy. Przykład też, też jeżeli weźmiemy owczarki niemieckie. Tam też jest ten sam problem. I tam ten problem bardzo widoczny i taki konkretny. Dlatego kiedy wy bierzecie psa do polowania, ja nie mówię, że ten pies nie powinien mieć tytułów wystawowych. Nie, powinien. Powinien być ładny, prawidłowe kątowanie, wszystko zgodnie z wzorcem. Tylko wy musicie patrzeć z tej strony, żeby ten pies nie miał preferencji na jaki jest w, w pierwszej kolejności ważny dla wystawy.
a nie spisują się na polowaniach. Faktycznie wystawy kiedyś byli przeznaczeni dlatego, żeby poprawić eksterier psów, jakie polują, jakie odbywają, odbywają konkursy i polują. Psy pracujące. I dlatego wystawy dla nich byli bardzo ważne, żeby z tych wszystkich wybrać najlepszych osobniki, jakie mogli dawać znowu dobre potomstwo. Teraz my mamy inną sytuację, że u nas występują show linii, jakie konkretnie skoncentrowane wyłącznie na tym, że oni chodzą po podium. I wszystko się zmieniło. Dlatego to trzeba rozumieć, że psy, jakie są wyłącznie na show, na podium, jako psy myśliwskie czy psy konkursowe, mogą nie zdawać egzaminu. Po prostu oni nie wytrzymują. I może wszystko wysiadać. Musicie po prostu o tym pamiętać. Tak się zdarza. Tak, tak robi się, tak się stało faktycznie, na przykładowo z owczarkiem niemieckim. Tak się stało, że oni i tak podzielili się na show i na, na psy pracujące. I tam jest różnica widoczna, kiedy oni wchodzą na ring. Także bądźcie po prostu bardzo uważni, kiedy wy wybieracie te czy inne linie. To nie oznacza, że wszystkie psy wystawowe nie nadają się. Nie, musicie po prostu być uważni, żeby w tych liniach nie występowali wyłącznie show psy. <clears throat> Mieszanka pracujących psów z show liniem jest dobra. Tylko pytanie stoi w tym, kto co przekaże, w jakim kierunku pójdą szczeniaki. I tutaj już wchodzi wiedza samego hodowcy. Na ile on potrafi i na ile on ma wiedzę, żeby to wszystko zrobić i poprawić. <clears throat> Konkursy. Często słyszymy, że ludzie, jakie polują, czy tak samo jak i ludzie na show jeżdżą, oni nie potrzebują konkursów. U mnie zawsze jest odpowiedź na to jest prosta. Ludzie, jakie po prostu dla show mają psy, ja mówię, że jeżeli wy nie, nie jeździcie na konkursy, to wy po prostu psujecie rasę. Konkurs to nie jest polowanie i wy możecie tam uczestniczyć. Możecie być w jakimś tam stopniu, nie mieć chęci do polowań, ale do konkursu, dla podtrzymania rasy na pewnym poziomie, dla rozwoju waszego psa, no niestety musicie. Inaczej nie trzeba było kupować psa myśliwskiego.
i rozmnażać. Bo kupić i siedzieć, żeby siedział w domu, to nie ma problemu. Ale rozmnażać, mówić, że to jest super pies i coś takiego, no to jest po prostu nieetyczne i trochę tutaj jest kłamstwo. Ja tak uważam. <clears throat> Kłamstwo w stosunku samego do siebie, tego hodowcy. Także uważam, że jednak trzeba te psy pokazywać na konkursie, żeby oni podtrzymywali swoje, jak to mówi się, budzili się u nich te geny i było podtrzymywanie tej pracy. Niech to będzie na, na, na najniższym poziomie, ale żeby to, te trójki, żeby te dyplomy do trzeciego stopnia chociażby byli. To jest bardzo ważne dla, dla rasy. <clears throat> Dla ludzi, jakie po prostu polują z psami i mówią, że oni nie potrzebują konkursu, nigdy na nich nie byli, to dla nich jest porażka. Bo wychodzi taka sytuacja, że ludzie wymyślili sobie, po prostu wymyślili, że nie, nie mając porównania swoich psów z innymi psami, że oni mają najlepsze psy. To jest szczyt ignorancji. I w większości te ludzie nie mają super dobrych psów. Po prostu nie mają. Większość. Niektórzy mają. Nie mówię, że to tak nie jest. Naprawdę niektórzy mają, ale to nie super psy. To zwykle jest średnia lanka. Średniej jakości psy. Normalne, średniej jakości psy. Ale człowiek tłumaczy, że to lepsze z najlepszego, co może być. I to nieprawda. Znowu to nieprawda. A o czemu nieprawda? Zaraz ja wytłumaczę. Konkursy wszystkie mają pewien cel. Bardzo ważny. I ten cel jest to, że w konkurencji, tylko w konkurencji na pewnych zasadach my wybieramy najlepsze osobniki. To jest ważne zootechniczne, zootechniczne zdarzenie. To nie jest żadna impreza. To naprawdę jest poważna sprawa. Bez tego nie ma rozwoju. Nie ma rozwoju ras, linii i wszystkiego innego. Nie ma. Żaden człowiek nie może sam ocenić swoje psy, bo on zawsze będzie mówił, że oni są najlepsze.
Nie ma takiej opcji. Każdy hodowca, jaki ma poziom, on wie, że on nie może sam konsekwentnie ocenić swoje psy. Ich takich hodowców jest po prostu bardzo mało. I tak oni jeżdżą po konkursach, żeby wiedzieć, gdzie, co, jak, te niuanse, co oni jeszcze nie dopracowali z nimi. Gdzie jeszcze trzeba popracować, gdzie trzeba poprawić, co oni mają poprawić. To jest rozwój. A człowiek, jaki mówi, że on ma najlepsze psy, że on z nimi poluje, że on tam e, kupę polowań ma miał, tam podkładał z nimi tam sporo, że on tam setki podkładań, tam trzydzieści lat poluje, a miał tylko dwa psy. No to jest porażka, to jest tragiczne. To jest po prostu okłamywanie ludzi. Nikt nie inaczej do tego podchodzę. Jeżeli by ta osoba pojechała na konkursy, zobaczyła poziom ludzi, porozmawiała z nim, byłaby otwarta, sama dla siebie byłaby w porządku. Po prostu pojechała, zobaczyła dla swojej wiedzy, dla tego, żeby samemu siebie nie udowodnić, a otworzyć oczy. Jaka jest prawda, jaki piesek spisuje się pies w porównaniu do innych psów. Na ile on jest dobry. Co jeszcze mu brakuje. Może coś trzeba z liniami jeszcze popracować. To jest ważny moment. Pogadać z ludźmi. Wymiana doświadczeń na konkursach, jaka odbywa się, to jest po prostu... Nie można niczym to zamienić. To nie da się zamienić czymś innym. To jest naprawdę e, wstrzykanie wiedzy. Dużej ilości wiedzy dla człowieka. Naprawdę. Co jeszcze odbywa się na konkursie? Człowiek jednak otwiera oczy i zaczyna realnie oceniać swojego psa. On widzi, jak pies w stresujących warunkach, w nowych warunkach, w innych warunkach potrafi e, pracować. I to jest najważniejsze. Często jest tak, że przyjeżdżają ludzie, jakie opowiadają, super psy polują, polujące, oni tam opolowali z nimi. Tyle dzików strzelonych, tam zbiorówek podłożonych, tam po norowaniach to oni tam powyciągali, tam na, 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 na ptactwo też napolowali się na full. Z gończymi to w ogóle tam lepsi z najlepszych. Przyjeżdżają na konkurs, Pies nie pokazuje nic. Dzikarz nie chce pracować na dzika. Chodzi obok dzika i nie widzi go, bo za duży mu. Albo w ogóle nie chce szukać dzików, bo nowa, nowe warunki, nowa zagroda, on w ogóle nie rozumie, co on przyjechał, po co on tutaj przyjechał. Z wyżlami ta sama sytuacja, że po prostu dla psa stres, on nie, nie potrafi pozbierać się, bo ma słabą psychikę. I okazuje się, że te najlepsze psy stają się nie najlepsze, a najgorsze. A niby mieli być ta, takie najlepsze z najlepszych. Niestety. I wtedy człowiek zaczyna rozumieć, co on ma za psa i na czym jeszcze musi popracować. To jest ta gorzka prawda, jaka stawia wszystko na miejsce. I dlatego ludzie, jakie mówią, że oni nie jeżdżą na konkursy, że oni mówią, że tam jest przekręty, jeszcze, jeszcze coś. U nich jest po prostu strach tego, oni boją się, masakrycznie boją się, bardzo mocno boją się zrozumieć poziom swoich psów. Zrozumieć, że oni mają nie najlepsze. Oni boją się tej gorzkiej prawdy. Czemu ja mówię to wszystko tutaj? Bo kiedy wy będziecie rozmawiać, czemu w konkretnym wyborze psa? Kiedy wy będziecie rozmawiać z ludźmi i człowiek będzie wam opowiadał, jakie on ma najlepsze psy, i będziecie toczyć, będzie toczyła się rozmowa w takim kierunku, wy będziecie wiedzieć realnie, co on ma za psy. Teraz dam jeszcze taką odpowiedź, czemu ludzie, jakie polują z psami, dużo polują z psami na przykładowo, podkładają zbiorówki tam, wykorzystują psy tam na różnych tam polowaniach niby. Czemu te psy nie spisują się na konkursach? Konkurs ma wymogi. I na konkursie pies musi wycisnąć, inaczej, właściciel musi pokazać i wycisnąć z psa maksymalnie, co on potrafi. Jakby pies musi maksymalnie z siebie wykazać się. Co dzieje się na polowaniu? Co robi polowanie z psem? A polowanie z psem robi to, że on się psuje. On zaczyna, zaczyna polować wtedy, kiedy chce, a nie wtedy, kiedy my potrzebujemy. On zaczyna, zaczyna polować sam, a nie w kontakcie z, z, z przewodnikiem. On zaczyna tracić pasję, bo jest trudno. A szczególnie kiedy trudno, on traci pasję. On nie chce pracować, bo jest ciężki temat.
Faktycznie polowanie psuje psa. Jak ty nie masz wiedzy, jak polować psem, jak prawidłowo z, z, jakby podchodzić do tej pracy, to pies szybko marnieje. On przestaje po prostu pracować nawet na lepsze. A jeszcze kiedy pies jest nieprzygotowany. Bo zadaniem na przykładowo konkursu, jeszcze jednym z najważniejszych oprócz tego celu, jest przygotowanie i przetestowanie psa. Żeby wy widzieliście, co pies potrafi. Dlaczego? Dlatego trzeba zaliczyć kilkanaście konkursów, żeby wy widzieliście, jaka manera psa, jak pies pracuje, jak on zachowuje się w różnych, w różnych sytuacjach, na różnych, na różnej zwierzynie, na, w różnych terenach. Wy widzicie to naocznie, wam oceniają psa. Pies nabiera doświadczenia. Najważniejsze, że on nabiera tego doświadczenia, jakiego nie może nabrać na polowaniu. Nie może nabrać tego doświadczenia, jakie jest pod kontrolą waszą. To też jest ważny moment. Faktycznie konkurs to jest przygotowanie psa do, do polowania. Oprócz treningu. To jakby trening, a końcówka treningu to jest konkurs. Jakby podsumowanie waszego treningu. Co wam jeszcze brakuje? Co wy jeszcze musicie dopracować psem? To jest bardzo ważny moment. Tak, na konkursie może być gorzko. Może nie pójść wszystko tak, jak wy chcecie. Różnie było i u mnie też nie było zawsze superowo. Niestety. To jest to doświadczenie, to, to gorzka prawda, jaką wy musicie wziąć na klatę, przyjąć i, i poprawić to wszystko. I tylko u tych hodowców, jakie tak mogą zrobić, podejść, mają, oni mają dobre psy, bo oni szukają tego, co brakuje w ich psach, żeby poprawić. Oni nie kryją psem, jaki jest sąsiada, bo jest blisko, a kryją tym psem i szukają takiego psa, jaki jest odpowiednikiem, że on poprawi w szczeniakach, zrobi te szczeniaki lepsze niż rodzice. Tam do tego jeszcze trzeba sporo wiedzy dołożyć, żeby to zrobić. Jak, jaki jest wybór par, jak linii, jak układać ich, kiedy trzeba robić, przepraszam, kiedy trzeba robić cross, kiedy inbreduje się. To jeszcze kupa wiedzy. To nie tylko, że pojedziecie gdzieś tam za granicę, zrobicie krycie i będziecie mieć sukces. Ja nie mówię, że nie będziecie, może wyjść sukces, ale w sensie tego, że nie zawsze tak wychodzi. Trzeba mieć wiedzę na ten temat. Bo liczyć tylko na szczęście, to nie zawsze szczęście będzie z wami. Taka prawda. I to <clears throat> podsumowując, kiedy wy będziecie rozmawiać z hodowcą, Po, po, po tej informacji, co ja wam dałem, wy będziecie rozumieć, co wybierzecie za psy. Jeżeli pies nie miał konkursów, tylko polował, od razu wam mówię, że będzie z nim źle. Te szczeniaki nie będą mieli na tyle pasji, jak trzeba, twardości mogą nie mieć, bo polowanie psuje. Powtarzam jeszcze raz. Pies musi być przetestowany z zaliczonymi konkursami, żeby była gwarancja tego, że, że chociaż rodzice są odpowiedni. Tak samo z wystawami, że pies w typie rasy, że nie ma wad, że jest dobrym reproduktorem. To jest bardzo ważne. Czy ważnym jest, że, że ludzie polują? Jest. Tylko polowanie musi być z głową. Że wy rozumiecie, że człowiek nie skupi się na rezultaty polowania, że on spod psa strzelił tam tyle dzików. Nie, strzelać tylko człowiek. Końcówkę rezultatu robi człowiek. Ważne jest. Ważnym jest praca samego psa. Jak on pracuje. I kiedy człowiek opisuje, jak jego pies pracuje i że ten pies pracuje zgodnie z wzorcem rasy, to taki hodowca warty uwagi na sto procent. On dba o rasę, on dba o linię, on podtrzymuje cechy, <clears throat> jakie mają posiadać ta czy inna rasa. Wierzę, że to, że Wam ta informacja, co ja przekazałem, pomoże w wyborze psa. W prawidłowym wyborze, w dobrym wyborze. Wybierze, wybierze, wybierzecie tego psa, jaki będzie jak najbardziej Wam pasował. Wybór zawsze zostaje po Waszej stronie. Ja tylko ze swojej strony udzielam wyłącznie informacji. Na koniec chcę taką, jeszcze taką przekazać odrobinę informacji. Wy musicie po prostu dla siebie zrozumieć, że człowiek Każdy. On zawsze chce, chce polepszyć, upięknić zdarzenie, jakie było. Jeżeli u Was jest możliwość jakiegoś chociażby sprawdzenia, zrozumienia, jak te psy pracują. I lepiej, żeby to było na konkursie, żeby jakoś Wam podpowiedzieli, czy ten pies warty uwagi, nie warty uwagi. Żeby to nie było tylko wasza opinia. To by było bardzo by dobrze. Dla Was. Bardzo pożyteczne. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.